Są emocje, no widzieliśmy, że, że, że były. No trudno, żeby w takim meczu, gdzie przegrywamy i, i, i wiemy, że, że tylko zwycięstwo daje nam cokolwiek, jeszcze jakieś nadzieje na to, żeby, żeby się liczyć, to yy, pewno mogę tylko przyklasnąć chłopakom, że do końca, jak już nie jeden mecz tak wygrali, taką determinacją i, i takim poświęceniem. I dzisiaj też tak było. No na pewno to kosztowało, ale, ale na pewno y, warto było, bo y, gramy prawdopodobnie baraż, tak? Nie wiem, czy, czy to jest pewne.
Gracie baraż.
Tak, no.
Śledził pan trener na bieżąco wyniki z innych stadionów, czy, czy nie?
No, no nie, ale, ale słyszałem tutaj yy, gdzieś z trybun, nie dało się, się gdzieś nie, nie wsłuchać w to, co podawał speaker. W związku z tym mm, gramy jeszcze dwa mecze i, i na pewno dzisiaj y, myślimy o tym, żeby, żeby szczęśliwie wrócić do, do siebie i odpocząć i zastanowić się nad tym, co nas czeka. Dziękuję.
Niezły mecz, jeśli chodzi o poziom drugoligowy. Uważam, stojący na dobrym poziomie. Mimo przegranego meczu można być zadowolonym przede wszystkim z gry drużyny. Przy odrobinie szczęścia można się było pokusić o lepszy rezultat. Raków Częstochowa gratuluję przede wszystkim te baraży. Raków Częstochowa, Częstochowa tworzył bardziej wartościowy zespół, jeśli chodzi o ławkę rezerwowych. Myśmy takiej ławki nie mamy wartościowej. Po ostatnich perypetiach, jeśli chodzi kadrowych, no, muszę wpuszczać juniorów, którzy jeszcze nie dojrzeli do poziomu drugoligowego. Jedynym plusem tych młodych zawodników jest to na pewno gra Sebastiana Mandzolowskiego, który gra trzeci mecz z kolei. Pozostali młodzi, którzy są w treningu pierwszym zespole, jeszcze dużo czasu potrzeba, żeby dorównali poziomowi drugoligowemu. Nie ukrywam, że od pewnego czasu szukamy już jakby przedłużonego okresu przygotowawczego, szukamy jak najlepszych rozwiązań dla drużyny, dla klubu i już od poniedziałku zaczynamy testowanie nowych zawodników. Chcemy stworzyć zespół na poziom drugoligowy oczywiście.